No cześć, chcesz wiedzieć, jak ułożyć swój kalisteniczny plan treningowy pod elementy? Mówisz, masz. W tym materiale omówię po kolei tematy takie jak dlaczego warto mieć plan treningowy, częstotliwość treningów, dobór ćwiczeń, przerwy między seriami, ilość serii i powtórzeń oraz czym jest R P E i R I R. Więc dobrze by było, gdybyś obejrzał cały film od początku do końca. Natomiast jeżeli nie możesz sobie na to pozwolić, to w razie czego w opisie do wszystkiego będą odnośniki czasowe. A tymczasem zapraszam na kolejną pogadankę. Zacznijmy od tego, dlaczego powinieneś mieć plan treningowy. Teoretycznie jak jesteś początkującym, to naprawdę wiele rzeczy może ci ujść na sucho. Bo nawet jak nie będziesz miał jakoś super rozplanowanego treningu, albo ćwiczenia, które sobie dobrałeś, nie będą najlepsze, lub twoja technika wykonania ich nie będzie perfekcyjna, to i tak zaliczysz progres, natomiast dobrze skonstruowany plan treningowy pomoże ci ten progres przyspieszyć oraz zoptymalizuje twoje treningi, przez co będą szybsze i bardziej efektywne. W zasadzie to osoby bardziej zaawansowane również będą czerpać te same korzyści z posiadania planu, natomiast według mnie w przypadku takich osób dobry plan treningowy jest już wymagany, bo wiadomo jest to, że u początkujących występują największe przyrosty siły i masy mięśniowej, więc stosunkowo łatwo o progres. Natomiast im dłużej się trenuje, tym ten progres jest wolniejszy. Więc jeżeli nie chcesz stać w miejscu, to musisz wiedzieć, co robisz, a sama systematyka ci już nie wystarczy. Czyli krótko mówiąc, plan treningowy jest bardzo przydatny. Więc przejdźmy teraz do tego, jak go zrobić. Zacznijmy od częstotliwości treningów, czyli tego, ile razy w tygodniu powinieneś trenować. Jeżeli jesteś początkującym, według mnie idealnie sprawdzi się trening trzy razy w tygodniu. Taki podział zapewni Tobie odpowiednią regenerację na każdy dzień treningowy i dodatkowo zapobiegnie przetrenowaniu, które jest częstym zjawiskiem wśród początkujących. Bo takie osoby chcą ćwiczyć jak najwięcej, gdyż myślą, że im więcej ćwiczą, tym większy będą mieli progres, bo przecież do swoich celów dochodzi się ciężką pracą, prawda? No, teoretycznie prawda, ale wiele osób początkujących zapomina o tym, że na tą ciężką pracę również składa się zapewnianie odpowiedniego odpoczynku swojemu organizmowi i dbanie o swój sen. Bo jeżeli będziesz trenował codziennie i nie daj Boże będziesz jeszcze spał tylko sześć godzin, to zamiast wzmocnić swój organizm, prędzej zaczniesz go wyniszczać. Ale co w przypadku osób bardziej zaawansowanych? Teoretycznie im więcej będziesz ćwiczył pod elementy, tym szybciej je osiągniesz, więc powinieneś zwiększyć nieco ilość dni treningowych. No ale właśnie, o ile ją zwiększyć? W zasadzie to zależy od twoich preferencji i jak chcesz, to możesz nawet ćwiczyć sześć razy w tygodniu, ale zawsze jest jakieś ale.
Jeżeli zdecydujesz się już na tak dużą częstotliwość swoich treningów, to bardzo prawdopodobne jest, że będziesz zmuszony do wykonywania deloadów. W skrócie deload to faza roztrenowania, podczas której zmniejszamy intensywność ćwiczeń. Nie ma sensu, żebym się tutaj jakoś bardziej rozgadywał, bo ten materiał byłby zbyt długi i zszedłby na zupełnie inne tory, ale jeżeli chciałbyś usłyszeć nieco więcej na ten temat, to napisz w komentarzu, a może nawet nagram osobny materiał poświęcony temu zagadnieniu. Swoją drogą pomysł na ten film również podrzucił mi widz, więc zachęcam do komentowania. Ale wracając, trenując z tak dużą intensywnością, będziesz zmuszony do wykonywania deloadów, podczas których nie zaliczysz aż takiego progresu. Czyli mimo tego, że teoretycznie idziesz szybciej do przodu, to jesteś zmuszony do wykonywania częstszych postojów. I gdyby na przykład przedstawić twój progres w formie wykresu, to okazałoby się, że miałby on taką formę schodków. Natomiast gdyby przeanalizować progres osoby z mniejszą częstotliwością treningów, na przykład takiej, która ćwiczy cztery razy w tygodniu, to ten progres miałby bardziej formę liniową, czyli krótko mówiąc idziemy do przodu trochę wolniej, ale mamy mniej przystanków. I to też nie tak, że nigdy nie będziesz musiał deloadować, bo nawet przy niższej częstotliwości treningów może się to zdarzyć, ale mniej więcej efekt końcowy będzie podobny. Jak spojrzymy na wykresy, to pomimo lekkich wahań ten progres nie będzie się jakoś drastycznie różnił, dlatego wszystko tak naprawdę sprowadza się do twoich preferencji. Ja osobiście trenuję cztery razy w tygodniu, poniedziałek, środa, piątek, sobota. I również polecam taki podział. Skoro częstotliwość treningów mamy już za sobą, to przyszła pora na dobór ćwiczeń. Po pierwsze zacznijmy od tego, że na początku swojego treningu, oczywiście po wcześniejszej rozgrzewce, powinieneś mieć najcięższe ćwiczenia lub próby elementów i potem z ćwiczenia na ćwiczenie zmniejszać stopień trudności. No jest to dosyć logiczne, bo jak na samym początku zmęczysz się czymś łatwym, to nie będziesz miał potem siły na te trudniejsze ćwiczenia. Dodatkowo jeżeli trenujesz jakieś elementy, to zalecałbym skupiać się na maks dwóch, trzech elementach, bo jeżeli zaczniesz robić wszystko naraz, to nie będziesz miał w niczym progresu. Jeszcze tak odnośnie elementów, uważam, że dobrze jest ograniczać się do maks powiedzmy trzech ćwiczeń pod dany element w jednym dniu treningowym, ale ogólnie wykonywać sześć różnych ćwiczeń, tak mniej więcej. I jakby co, tutaj mówię o ćwiczeniach, a nie seriach, do tego przejdziemy potem. Czyli załóżmy, w jednym dniu treningowym wykonujesz trzy ćwiczenia pod plancha i trzy pod front levera. Oczywiście to wszystko będzie się różnić w zależności od stopnia twojego zregenerowania, trudności ćwiczeń i tym podobnych, bo na przykład jeżeli trenujesz cztery razy w tygodniu, to wypadają ci dwa dni treningowe, na przykład tak jak u mnie, piątek i sobota. Wtedy musisz wziąć pod uwagę to, że masz mniej czasu na zregenerowanie się, więc możesz załóżmy zmniejszyć ogólną liczbę ćwiczeń w te dni.
Ale teraz pojawia się pytanie, jakie dokładnie ćwiczenia wykonywać? Niestety nie mogę na to bezpośrednio odpowiedzieć, bo wszystko będzie zależne od tego, na jakim poziomie jesteś i jakie elementy chcesz osiągnąć. Ale na szczęście jest internet i wystarczy, że wpiszesz w YouTube'a na przykład jak zrobić front levera i wyskoczy ci pełno wyników. Swoją drogą na moim kanale też pojawiają się poradniki do różnych elementów, więc subskrybuj, żeby ich nie przegapić. Dodatkowo jeżeli front lever jest twoim celem, to w opisie zamieszczę link do mojego poradnika, w którym krok po kroku pokażę ci, jak go osiągnąć. <laughs> Płynne przejście do autopromocji, ale tak, wchodzisz sobie na jakiś film z YouTube'a, bierzesz stamtąd ćwiczenia i rozplanowujesz je zgodnie z tym, co powiedziałem wcześniej. Dodatkowo kolejną kwestią wartą poruszenia będą próby elementów. Ogólnie uważam, że próby są najlepszą metodą na naukę danego elementu, natomiast nie sądzę, że powinieneś je wykonywać na każdym swoim treningu. Jest tak dlatego, że jeżeli nie potrafisz zrobić jakiegoś elementu, na przykład plancha, to próbując go, najprawdopodobniej będziesz go robił ze złą techniką, przez co będziesz wzmacniał się w złej pozycji. Wiadomo, będzie to miało jakieś tam przełożenie na prawidłową pozycję, ale myślę, że lepiej będzie skupić się na równie ciężkich ćwiczeniach pod plancha, które będziesz w stanie wykonać z poprawną techniką. Czyli zamiast robić jakiegoś dziwnego, powykrzywianego straddle plancha, lepiej będzie, jeżeli zrobisz go poprawnie, ale załóżmy z gumą. Jednak z drugiej strony to też nie tak, że masz wcale nie próbować elementów, których się uczysz. Według mnie najlepiej by było, gdybyś zostawił sobie jeden dzień treningowy, w którym próbowałbyś dany element, tak żeby móc sprawdzić w nim swój progres i poczuć, jak to jest go robić. Dobra, dobór ćwiczeń mamy już za sobą, więc teraz tak szybko omówię kwestię przerw między seriami. Ogólnie twoje przerwy powinny trwać nie krócej niż minutę i nie dłużej niż pięć minut. A to, ile będziesz odpoczywać, głównie zależne będzie od tego, ile czasu jesteś w stanie poświęcić na trening. Jeżeli nie jesteś ograniczony czasowo, to ja osobiście byłbym skłonny do dłuższych przerw, bo dłuższe przerwy zapewnią ci lepszą regenerację na kolejną serię, co sprawi, że na przykład zrobisz więcej powtórzeń i uzyskasz lepszy bodziec. Powodem, dla którego podałem pięć minut jako tą górną granicę, jest to, że mniej więcej po tym czasie twoje mięśnie i stawy zaczynają tracić ciepło i nie będą już one aż tak bardzo dogrzane jak po rozgrzewce. Jest to szczególnie ważne przy bardziej kontuzjogennych elementach, takich jak chociażby Iron Cross lub Hefesto, przy których dobre rozgrzanie jest kluczowe. A zresztą pięć minut jest w zupełności wystarczające, jeżeli chodzi o odpoczynek, Więc nie ma sensu moim zdaniem robić dłuższych przerw. Ok, skoro omówiłem przerwy, to teraz można zająć się ilością serii i powtórzeń. Jeżeli o serię chodzi, to dla początkujących zalecałbym od mniej więcej trzech czterech serii na dane ćwiczenie, a w przypadku bardziej zaawansowanych można zwiększyć tą liczbę nawet do sześciu. Nie znaczy to jednak, że masz do każdego ćwiczenia robić te sześć serii. Według mnie dobrze jest zwiększać ich ilość w ćwiczeniach, które są dla nas priorytetowe, a trochę zmniejszać w tych, nazwijmy to, dopełniających. Czyli załóżmy, twoim celem jest front lever, rozpisujesz sobie jakiś tam plan i masz ćwiczenia, załóżmy takie jak holdy full fronta z gumą i podciągnięcia nachwytem. Wtedy holdy z gumą powinieneś traktować jako ćwiczenie priorytetowe, a podciągnięcia jako dopełniające. Pozostaje jeszcze kwestia ilości powtórzeń. Tutaj wszystko zależne będzie od tego, jaki typ ćwiczenia wykonujesz. Zacznijmy od ćwiczeń tak jakby bazowych, chociaż ta nazwa tutaj nie do końca pasuje, bo w większości ludzi kojarzy się ona z tylko podciągnięciami, dipami i pompkami. Ale do tej grupy zaliczyłbym też większość lżejszych ćwiczeń, które nie są holdami, takie jak chociażby powiedzmy wznosy do tuck front levera albo Zanetti pressy, które swoją drogą są świetnym ćwiczeniem do planche'a. Myślę, że tutaj będzie odpowiednim zakresem tak powiedzmy od tych sześciu do dwunastu powtórzeń. Kolejną grupą będą cięższe ćwiczenia, takie jak na przykład negatywy, które robiłbym po jednym, max trzy powtórzenia, bo też nie ma sensu ich robić więcej. W negatywach skupiasz się na powolnym schodzeniu do danej figury i zachowywaniu przy tym jak najlepszej sylwetki, więc gdybyś robił na przykład negatywy pod fronta, to po jednym takim porządnym negatywie będziesz na tyle zmęczony, że raczej nie zrobisz już drugiego. Zwłaszcza jeżeli dopiero zaczynasz swoją naukę front levera, bo wtedy ten drugi negatyw najprawdopodobniej będzie po prostu spadaniem. No, chyba że magicznie jakoś będziesz mieć jeszcze siły, ale ogólnie dla negatywów zachowałbym małą ilość powtórzeń. Natomiast pozostają jeszcze holdy elementów. W tym przypadku myślę, że odpowiednim zakresem będzie tak od czterech do dziesięciu sekund. Zwłaszcza jeżeli robisz te holdy z gumami, bo gumy przeważnie mają służyć do nauki prawidłowej techniki, więc jeżeli będziesz trzymał coś poniżej tych czterech sekund, no to masz bardzo mało czasu, żeby się na niej skupić. Dobra, skoro to mamy już za sobą, to przyszła kolej na omówienie, czym jest R I R i R P E. R I R to angielski skrót od Reps in Reserve, czyli powtórzenia w zapasie. Tak naprawdę to to samo będzie tyczyć się też holdów, tyle że zamiast powtórzeń w zapasie będą sekundy. Określenie R I R-u może być przydatne, bo jeżeli jesteś na przykład osobą początkującą, to dobrze by było, gdybyś ćwiczył na wysokim R I R-ze, bo dopiero uczysz się konkretnych wzorców ruchowych i jeżeli trenowałbyś do upadku mięśniowego, to mogłoby się okazać, że twoja technika jest tragiczna i zrobiłbyś sobie krzywdę. Dodatkowo trzeba też nadmienić, że R I R będzie wpływał na ilość serii, bo jeżeli zostawisz sobie więcej powtórzeń w zapasie, to żeby osiągnąć taki sam bodziec jak w przypadku mniejszego R I R-u, będziesz musiał zrobić więcej serii. I na odwrót to działa w zasadzie tak samo. Im mniejszy R I R, tym mniej serii będziesz w stanie wykonać, bo będziesz bardziej zmęczony. Dobra, skoro R I R mamy omówiony, to teraz czym jest R P E? Otóż R P E to R I R, tyle że gorszy. Przynajmniej w mojej opinii, bo dosłownie oznacza to samo, ale jest mniej czytelne, bo R P E to skala odwrotna do R I R-u. Czyli jeżeli w R I R-ze masz na przykład zero, co oznacza duży wysiłek, taki, że nie dałoby się zrobić żadnego powtórzenia więcej, to w skali R P E będzie odpowiadała temu dziesiątka. I na tym kończą się różnice. Ja osobiście preferuję R I R, bo jest dla mnie bardziej czytelny, ale jeżeli chcesz, to w swoim planie możesz zastosować R P E. No i tak naprawdę to tyle w tym materiale i raczej znasz już wszystkie podstawy tworzenia własnego planu treningowego. Jeżeli film był przydatny, to zostaw lajka, suba, komentarz dla zasięgu i koniecznie obejrzyj film, który teraz się wyświetla tu, tu albo tutaj. I do widzenia.